Halo, halo, dzień dobry szanowni. E, Pozdrawiam Was z Shangri-La. Wylądowałem tutaj na dwa, trzy dni myślę. No i chciałem Wam pokazać, jak tutaj wygląda pokój, jakie są warunki. Tutaj jest ogólnie główny hall, już taki styl bardziej tybetański. Zobaczcie. A tak wygląda pokoik. Pach. Mamy duże łoże. Zobaczcie, już tutaj czuć ten klimat Tybetu. To co prawda jeszcze Tybet nie jest, ale już tutaj zdecydowanie te wzory na ścianach oddają ten klimacik tybetański. Tutaj mamy kibelek. No. I najważniejsze, moi drodzy, jak bierzecie sobie w górach na trzy tysiące trzysta metrów pokój, weźcie ogrzewanie ze sobą. Mam na myśli tutaj właśnie klima. Klima robi robotę. Ja sobie zrobiłem, klima nie tylko służy do tego, żeby chłodzić, tylko też, żeby ogrzewać. Ja sobie zrobiłem na trzydzieści stopni, bo naprawdę tutaj wieczorem macie cztery stopnie, nawet blisko zera stopni, także klima się przydaje. Nie bez kozery, tutaj jest ten koc. <laughs> No, także tak, to Shangri-La na dwa dni i później lecimy dalej w wyższe góry. Trzymajcie się, pozdro. A, i obserwujcie po więcej, bo trochę tych przygód jeszcze będzie z Chin.